Bonjour mes amis, dzisiaj przedstawię Wam pyszną zupą francuską, która się nazywa potage parmentier. Jest to idealna zupa, jak jest zimno na zewnątrz, po prostu to będzie taka zupa ziemniaczana francuska. Oglądajcie dalej. O, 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 o. Dzisiaj zrobię kolejny przepis kuchni francuskiej, bardzo tradycjonalny, stary przepis. Robimy potage parmentier. Jest to zupa z ziemniaków i z pora. Potage jest to rodzaj zupy. We Francji mamy soupe, velouté i potage. Potage oznacza to, że będziemy po prostu ugotować ziemniaki w środku właśnie albo rosołu, albo bujonu razem z wodą i śmietaną. Następnie miksujemy całość, ponownie gotujemy i mamy właśnie dosyć konsystencję gęstą e, i nazywamy tą zupę właśnie potage. Może być potage e, ziemniaczany, czyli parmentier, ale też może być na przykład z porem, e, może być z pieczarkami. No, różnych przepisów na potage e, jestem w stanie pokazać Ci, czyli napisz mi na dole, jeśli chcesz więcej przepisów na zupę, jakieś zimne na zewnątrz, to jest naprawdę idealne. Czyli zaczynamy najpierw od właśnie od pora. Przypominam, że tą czynności wiele razy to już mówiłem, nawet jak prowadziłem e, kilka lat temu, <laughs> dawno temu, bo to jest prawie dwadzieścia lat temu właśnie Pascal po prostu gotuj. Zawsze por, musimy go dokładnie go umyć, bo w środku może po prostu być piasek. Czyli widzisz, robimy tak, że obcinamy rodzaj wachlarz i będziemy to umyć pod bieżącą wodę. Lepiej jest to tak zrobić, niż jak umiesz po prostu z wierzchu. Do tego przepisów potrzebny jest jeden duży por, ale samą białą część, no, tro, troszeczkę zielony wziąłem, ale nie jest taki super mega zielony, i pół kilograma ziemniaków. I pokroję dosyć drobną właśnie por. I posiekam teraz pół cebulki, bardzo, bardzo drobno. Porę i cebula drobne są pokrojone i zaczniemy smażyć w środku oczywiście maśle, bo to jest przepis francuski, stary francuski. Dodaję w środku garnka około powiedzmy dwadzieścia gram masła. Jak masło się rozpuści, to będę dodawał do środka właśnie od razu cebulę i por. Masło się rozpuścił, dodaję por i cebulę. Pomieszam wszystko. I w międzyczasie, że to się podsmaża, od czasu do czasu będę pomieszał, ale przygotuję teraz ziemniaki. Mam tutaj pół kilograma ziemniaki skrobiowe, czyli musisz brać po prostu ziemniaki, które docelowo są albo do frytki, albo właśnie do chipsy. Czyli widzisz, pokroję takie takim sposobem. Nie musi być to mega, mega równe, bo tak i tak całość będę miksował. Posłuchajcie, ja wam powiedziałem, że nie musicie dokładnie to pokroić, ale zawsze bierzcie pod uwagę, że jeśli będziecie po prostu coraz więcej trenować krojenia, jeśli nie jesteście doświadczeni w tym, to jest po prostu no, no, taki, taki trening. Poza tym, jeśli drobno to pokroicie, to szybciej ziemniaki się ugotują. Dobrze, posłuchajcie, zobaczcie, piękny por jest właśnie podsmażony. To teraz do środka wylądują nasze siedemset pięćdziesiąt gram ziemniaków skrobiowy.
Hop. Pomieszam dosyć szybko razem z porami i przelewam na to teraz siedemset pięćdziesiąt mililitrów rosołu z kury. Od razu troszeczkę wody, jakieś sto mililitrów wody. Hop. Śmietana gęsta, żeby po prostu się nie zważyła, czyli śmietana do zup. Mieszam całość i podgotuję ziemniaki jakieś powiedzmy dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, aż będą miękkie. Jeszcze około pięć minut mi zostało właśnie do podgotowania zupy. W międzyczasie przygotujemy grzanki, czyli crouton, czyli obcinam skórkę. Hop. I teraz ładną kosteczkę. Pogrzewam patelnię. Najpierw dodaję troszeczkę oliwa z oliwek. Jak oliwa się nagrzeje, dodaję kawałek masła. Jak masło zacznie dokładnie się pienić, to dodam chleb i od razu pomieszam całość. W międzyczasie zmiksuję zupę. Pamiętaj o tym, że jeśli miksujesz zupę, zawsze ponownie musisz całość ugotować, żeby być pewny, że wszystko dobrze się łączy ze sobą. Widzisz, z powrotem to się zagotowało, musisz bardzo uważać, bo to jest to taką zupą ziemniaczaną, w związku z tym jest dosyć dużo skrobi, a skrobia uwielbia się przylegać w ogóle na dna. W związku z tym wyłączam i zobacz, to jest właśnie konsystencja potaż. Zobacz, bardzo gęsta zupa. W przepisie oryginalnym, czyli zrobione już jakieś dwieście lat temu, to w momencie, że dodaje się ziemniaki, dodaje się natki pietruszki do środka i gotuje się całość. Ja uważam, że to szkoda, dlatego że wiadomo, że natka pietruszka, jak ona jest nieprzygotowana, to ona jeszcze ma witamina C i ona ma wtedy jeszcze bardzo ładny kolor. W związku z tym dopiero ja teraz biorę natkę pietruszki, posiekam ją bardzo drobno i dodaję pieprz świeżo mielony. Dodaję też sól. Dodaję troszeczkę sól na nasze grzanki. Ok, grzanki są gotowe, wylądują na ręcznik papierowy, żeby wyciągać nadmiar tłuszczu. Dodaję dopiero teraz natka pietruszki i mieszam całość. I od razu wydaję. I z góry dodajemy kilka grzanki. Et voilà, czas spróbować. Bardzo gorąca zupka. Mm. Idealny potage parmentier, czyli zupa ziemniaczana, tak w cudzysłowie. Czujemy na początku właśnie ziemniaki, następnie czujemy por. Chrupkość od właśnie grzankami jest idealna tutaj. Koniecznie napisz mi na dole, jeśli potrzebujesz więcej przepisów na zupę francuskiej lub z innego kraju i to zrobię z czasem dla Ciebie. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Kliknij powiadomienie na dole i od razu, jeśli będzie się pojawiał nowy film u mnie na kanale, to dostaniesz informacji. Zasubskrybuj, dodaj kciuk, zajrzyj na profil instagramowy mojego, bo tam są dużo różnych innych przepisów i życzę Ci dużo zdrówka, bon appétit i do zobaczenia. Trzymaj się. Inny prosty, pyszny przepis na zupę, kliknij tu.